Wodzu wita w kolejnym odcinku Demona Gier z gry Dark and Darker. No i sobie zaczynamy. Dobra, domyślam się, że najpierw przydałoby się stworzyć jakąś postać. A co tutaj mamy? Wojownika, barbarzyńcę, złodzieja. Biorąc uwagę, co widziałem przynajmniej z tej gry, bardziej tutaj już się nastawiamy na taką pewną walkę, gdzie no raczej na pewno trafieni to my, znaczy wykryci to my zostaniemy. Nie wiem, weźmy sobie na razie standardowo zwykłego wojownika. Co pod B? A okej. Serio. No dobra. I sobie wkraczamy. Okej, to tutaj opcji mamy. Jakiś, no dobra. Nie wiem, czy to przeglądać, jeszcze od razu dać start. Sobie zobaczmy. Gdzie? Dobra. Ja w ogóle ciekawe select server i mamy sobie tutaj wybór regionów. Dobra. Oregon. Już możemy zacząć. No i bardziej się tutaj spodziewałem. Aha. Myślałem, że to bardziej single będzie. Dziwne dosyć. Zobaczymy zaraz. Dobra, jesteśmy. Na razie trochę ciągnij bronię, dobrze. Jak widziałem, że już tutaj mamy ten czat sobie. Wolałbym się upewnić, że będę wyciszony. Off, ok. No niech będzie push to tak, to nie będę puszował, to nie będzie.
O Jezus, to jest maksymalna nasza prędkość ruchu, czy po prostu sprintowanie jest pod jakimś kosmicznym klawiszem? To dobra, szkielet. Dosyć ciemno jest i słabo było go widać. A na szczęście jest dosyć powolny, więc unikanie nie jest wielkim problemem. No tylko, że my również jesteśmy. Wow. Ciekawe, dosyć nie spodziewałem się, że mam tutaj au. Może zablokować cios, jeżeli walniemy tutaj blisko ściany. Weź sobie buty nałóż. Trochę oberwaliśmy. Tam módl się, mam nadzieję, że to będą bonusy jakieś. Co to jest za nietoperz? Czy możesz przelecieć przez te kraty? Chyba nie. Możemy cię... A ja może sobie pójdę. Aha. I właśnie dlatego chciałem uniknąć multi. <laughs> Spodziewałem się, że właśnie tak to mniej więcej będzie wyglądało. Dlaczego nie ma tutaj żadnego, dosłownie żadnego singla? O, buty nam zniknęły. Co my tu w ogóle mamy? Możemy się dealować z ludźmi, nie wiem, zobaczmy, o co tutaj w ogóle chodzi. Okej, możemy w sensie od nich sobie tutaj tak kupować. Mam jakiekolwiek złoto? Chyba nie. Dobra, no i tak nie mam złota, no to... I temki moglibyśmy jakieś może zdobyć, nie? No dobra, czyli raczej już widzę, że tutaj na multi zmuszeni jesteśmy. Czyli raczej nie będzie spokojnej rozgrywki. To też w ogóle to, co tam było, tak nawiązuję do poprzedniej rozgrywki. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, w każdym razie ich dwójka się dosyć teamowała. Nie wiem, czy założenia, czy byli w teamie, czy jednak tak być nie powinno, nie wiem, ale nie to. Lecimy. Jezu, wyjdź z tego, czemu escape nie działa. A nie, spróbujmy sobie jeszcze raz.
No trochę ich tu jest. To będzie ciekawie. Okej. Tym razem już się nie damy podejść. Czy to jest dosłownie to samo miejsce? Chyba tak, no to panie szkielecie. No, przestałe czy było? Co jest tym razem? To coś wyleciało. No, szkielet powalony, jeszcze to coś. Gdzie to jest tutaj? No, się schowało w wodzie i... Okej. Okej, przez przypadek nacisnąłem E i... Okej, w sumie nas to healuje. Gold. Dobrze. Mam nadzieję, że gold nam zostaje. Chyba że jedyną opcją, żeby tutaj zachować te itemy, jest wygrać, się nie dać zabić. Coś tam chodzi. Pytanie, czy to gracz, czy jakiś kolejny szkielet? Nie, to raczej nie jest gracz, zobaczmy. Chodź. <clears throat> Sam nie wiem. <clears throat> Okej, to raczej gracz, tylko to jest pytanie, jakie powinniśmy mieć wobec niego stosunki. Sam nie wiem, czy raczej, jeżeli jakby ze względu na samo założenie gry, czy powinniśmy, nie wiem, może się steamować, czy... Dobra. Mam nadzieję, że nie wbije mi miecza w plecy. Chwila, tu jest ktoś jeszcze, bo ciemno tu dosyć. Dobra, parę ich tu jest. Okej, tak tylko brzmi robić to, co oni.
O, tam są te nietoperkowe. Skrzyneczka. Ale dobra, najpierw oni. Jak oni w ciemności to widzą. Dobra. A jeszcze tu jest. Au. To ja sobie zlutuję. Co? A nie, dobra, nieważne. Klikałem E zamiast F. Miecz. Lepszy, gorszy niż mam. A tu jest roga. No to nie wiem, zostawię sobie mój. U, tam jest chyba jakaś lepsza. No nie wiem, mamy jakiś podział, czy dla każdego to jest indywidualnie na jego własnym świecie? Nie, dobra, indywidualnie to nie jest. Nie wiem, taki mi nie chce kraść tego. Sobie jest tutaj na razie te mniejsze. Po co mi to? Nie wiem, bierzemy na razie każdy jeden śmieć. Dobra, jak nikt nie bierze tej skrzynki... Oj. Okej, to mam odpowiedź, czemu nikt nie bierze. Ciemno, tu nie widzę wroga. Wiesz, to był... A nie, to był mimik. Nie, okej, czyli to raczej nie przeze mnie. Po prostu. Raczej to był zbieg okoliczności. Raczej by nagle skrzynka jakaś inna się nie stała mimikiem, tylko dlatego, że otworzyłem inną. Let's try again. Okej, skilla potrzebuję, żeby to otworzyć. Jakiegoś pewnie Ucz by to otworzył. Ale takowego nie mamy. Dobra, gdzie idziemy? Jak ten skacze? Co to jest ta czerwona krecha na mapie i tutaj? Strefa śmierci? Blokada? Faktycznie na mapie jest ta biała kreska, podobnie jak w Battle Royalach. A to raczej by się przydało wejść do bezpiecznej strefy. Nie wiem, czemu oni tutaj dalej skaczą. Nie wiem, z jednej strony by się fajnie było trzymać razem z nimi, bezpieczniej, no ale jednak wolę nie zginąć od... O, jak tu jest ciemno. Ma ktoś pochodnie? No bo idziemy za nimi.
Coś ciekawego? O, to raczej będzie... Serio. Jeżeli to jest dla to nie mogę tego otworzyć. Znaczy otworzyć, założyć. Ile to ma życia? Mogę przez to przejść? Dobra, obok. Ej, bo tak znowu wyszliśmy z tego białego. To ono się po prostu już przemieszcza, nie zauważyłem ruchu. Możliwe, że tak jest. Ja tak moje się przemieszcza? No, faktycznie. Jest tutaj coś? Tam się świecą jakieś itemy. O nie! Ten ma pochodnie. Też bym chciał. Ej, skąd wy macie pochodnie? O, torch. Użyj. Jak mam ją spalić? O, nie no. Weź ją sobie. O, pod trójką. No, od razu lepiej. Jak? Okej. Czemu nie otwieracie tych skrzynek? Mam proszę bardzo, mam jakiś zwój lamaga, który... Pewnie lamaga, którym sobie nie gram i mam znowu buty. Więc fajnie. Ej, mamy. Jeden, jak on zginął, dwa, czemu go okradasz? Mam to założyć? No dobra. Zakładam, że lepsze, jeśli mi dał. Coś jeszcze miałeś, kolego? A, raczej już nic ciekawego nie dla mojej klasy. A to chodź, chyba idziemy tutaj. Dobra. A, wydaje mi się, że raczej pozostanę przy moim hełmie. Czekaj. Gdzie ty jesteś? Nie żeby coś, ale znowu się zbliżamy do wyjścia z tego kółka. <clears throat> Ktoś tu był.
Dobra, ja naprawdę farta, że tego się spotkałem, on tutaj mega pomaga. Tak to nie wiedziałbym, co zrobić. Bo nie bym skinął. Ej, ej, widzisz to? Przydałoby się uciekać. Nie, okej. A, dobra. Nie widziałem nawet. Ten, co mi załatwi wszystko. Dobra, no to białe kółko. Oj. Już naprawdę nie jest duże. Ej, ba, teraz mega się pomniejszyło. To znaczy, że jeżeli jeszcze jakiś gracz żyje, no to będzie naprawdę blisko, więc może lepiej by sobie wziąć broń. A to będzie chyba jeszcze ostateczna komnata. Escape portal? Co, uciekamy? Da, widzę, że ten chyba coś czaruje. Dobrze, chodzimy. Jak on to robi? O! Tam jest. Zabić go. O, gościowi się spadło. Mi też. O nie, tu są zombie. Nie, tu jest strefa. Gdzie są te schody? Au. Chyba nie żyje. Sprint. Żyję. Dobra, nie wiem co, ale przechodzę przez ten portal. I... Okej, nie wiem, wróćmy sobie. Okej. Dobra, czyli uciekając zachowaliśmy nasze itemy, fajnie. Też pytanie, co by się stało, jakbyśmy ich tam wszystkich pozabijali i wtedy uciekli. Nie wiem, czy to miałoby jakieś większe znaczenie. Czy bardziej po prostu chodzi o to, żeby zdobyć loot i potem wyjść portalem? No nawet teraz już drugie podejście o wiele lepiej niż na pierwszym. Bardzo fajnie się grało, co prawda gdyby nie tamten gość, to prawdopodobnie wyglądałoby to zgoła inaczej. Fajnie jest tak na początku mieć tutaj kogoś, kto ogarnia i przeprowadzi cię przez to w ogóle chociaż cokolwiek pokaże jak i gdzie. No ale dobra, teraz już chyba sobie zakończymy ten film. Jeżeli chodzi o podsumowanie, z początku widząc to na zwiastunach podchodziłem do tego dosyć z pewną dozą odległości, gdyż widziałem, że to wyglądało na mega drewniane i mimo że faktycznie takie było, jeśli chodzi o poruszanie się, no to naprawdę grało się bardzo fajnie, klimatycznie. A więc zdecydowanie tak, na plus jest gra. No a teraz już dziękuję za uwagę, nara.